Dlatego, że cię wspierała twoja towarzyszka, tak czy nie?
Nie.
To nie twoja. O!
Ej, ale jego wspierała, co jest?
Ale jego wspierała.
Ale była za niego też.
Ole pewniaczek! Vlad, trenowałeś?
Nie. Tak, od razu wychodzę.
Witajcie w pierwszej edycji TURBOKOZAK Ligi JomaFive. W tym sezonie dla naszych uczestników przygotowaliśmy aż 5 wymagających konkurencji.
VLADYSLAV PRIKOREN, FC Legends.
Rada Dzielnicy Ujeścisko, JAROSŁAW MOROZ.
Pierwsze zadanie to strzał na pustą bramkę. Zawodnicy oddają strzał z 15, 20 i 27 metrów na pustą bramkę. Z 15, 20 i 25 metrów piłka nie może dotknąć podłoża. Tu jest pierwsza. Nie na poprzeczki, tylko do bramki miało być. Czyli na razie Vlad 5 punktów, Jaro na razie 0. Padło za linią, bardzo dobrze. To już prawie liderem jesteś. Idziemy, Jaro, teraz ty.
A, jeszcze, dobra.
Tak, tak. Będzie zmiana. Będzie. Jest 5 i ostatnie. Ole pewniaczek. Trenowałeś? Vlad, trenowałeś?
Nie. Tak, od razu wychodzę.
No, Jarek. Jarek czuje presję, ewidentnie widać. Przed linią, przed linią, przed. Padła czy nie? Przed linią, dobrze.
A, przed linią.
Mówisz, że za czy przed?
Dobra.
Coś kręci.
Druga konkurencja to piłkarski curling. Każdy z zawodników oddaje 3 strzały do wyznaczonego punktu. Kolejna, piłkarski curling, czyli idziemy tam do narożnika i zaraz wyjaśnię. Pojedynczo strzelamy, zaczynasz Jarek. Musisz trafić jak najbliżej tego tutaj talerzyka.
Pierwszego, tak? Aha, dobra.
Dobra, teraz Vlad.
Ona musi się zatrzymać tam, nie? Pamiętajcie.
Vlad znowu zasłonę chyba chce zrobić.
Jeszcze.
No, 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 no. Vlad? Tak, tak. I? No, na razie najbliżej.
5, 6 i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 15 punktów Vlad. Trzecie zadanie to przyjęcie piłki w powietrzu i strzał na bramkę bez kozła. Stajesz na tej linii, twarzą do mnie, ja ci rzucam piłę na klatę, musisz przyjąć i uderzyć. Pokazać czy wiesz jak? Piłka nie może kozła zrobić. Tak? Zobaczmy, drodzy widzowie, jaka pewność na jego twarzy. Proszę. Raz. A, teraz Jaro. Aj, po koźle. O.
What an incredible sight. You can see it.
Raz. Oj, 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 oj.
Aj, aj, aj.
Mission failed. We'll get them next time.
No, teraz Jarek, wysoka będzie. Aj, blisko, blisko. Jaro po piłę. Uwaga. Jest pierwsza bramka. 5 punktów dla Vlada.
Bo chyba pierwsza, nie? W ogóle z tego.
Tak. Pierwsza historyczna bramka w tej konkurencji. Władysław Prikoren. Presja. Dawaj. Czwarte zadanie to rzut karny, przed którym zawodnik musi aż 15 razy obrócić się wokół piłki. 15 kółek w koło i później uderzamy na bramkę. 15 okrążeń, ja liczę i potem biegniesz i strzelasz bramkę, jedna próba.
Ja muszę liczyć?
Ja liczę głośno.
Aha, super.
Uwaga, 3, 2, 1, zaczynamy, gaz. I 15, ale on już daje, ale on daje, gdzie on biegnie? Wow! Uff, ale on jest mocny! Widać, że ma opanowanie podczas kręcenia się w głowie. I Jarek już gotowy. Jarek, ale czekaj. Czujesz presję? Już nie, bo już nie ma szans go dogonić. Ale próbujemy. 3, 2, 1, start. Raz, dwa, trzy, 14, drodzy widzowie, zobaczcie, zobaczcie. Jarek Moroz, Rada Dzielnicy Ujeścisko. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Zapraszam panowie, zapraszam. Ostatnie zadanie to żonglerka gwiazda. Zawodnik odbija piłkę naprzemiennie. Stopa, kolano, bark, głowa, bark, kolano, stopa. Ostatnia konkurencja. Zobaczymy, kto rozstrzygnie losy tego spotkania na swoją korzyść. Wygląda to tak. 15 punktów można zdobyć. Odbijam. Raz, dwa. Czekajcie, jeszcze raz pokażę. Czyli mam stopę, kolano, bark, głowa, bark, kolano, stopa i jeszcze raz takie kółeczko. Zaczynamy. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery punkty, cztery punkty. Vlad, zaczynamy.
I tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 punktów. No o jeden, ale lepszy. Powiem ci tak, Jarek, podliczmy twoje punkty, no dużo liczenia nie ma, ale punktów 9 jest. Gratulacje.
Dzięki bardzo.
Gratulacje.
Gratulacje.
Vlad. 15 za pierwsze, 15 za drugie, 15 za trzecie, 15 za czwarte. A żonglerka ty miałeś?
6, 5, 5, 5.
5. 5 z żonglerki, więc łącznie masz 65 punktów.
Brawo.
Lider.
Wielkie brawa, wielkie brawa, gratulacje. Jest mocna, to chyba dlatego, że cię wspierała twoja towarzyszka, tak czy nie?
Nie.
To nie twoja. O!
Ej, ale jego wspierała, co jest?
Ale jego wspierała.
Była za niego też, no.
Dobrze, super, dzięki panowie. I co, dobrego meczu wam życzę teraz.